Cześć, witajcie widzowie, tutaj oczywiście. Ej, czemu się słyszę? Nie! Jak widzicie, dzisiaj nawiedził nas szeroki Cuphead, szeroki również przewoźnik budzikowo-zegarowo-wąsowy. Głosy do ciebie już mówią, no właśnie słyszę już sam siebie chyba, nie? Jak mówiłem wam w sumie już, dzisiaj jest ten wielki dzień, w którym pójdziemy na to D L C i będzie to też wielki dzień z tego powodu, że dowiemy się, czy to D L C będzie przesadzone po prostu, że ci bossowie będą nieubijalni jak na tym Soup Up modzie, czy może będzie właśnie wręcz przeciwnie, że będzie za łatwo. Jeszcze na początku postanowiłem, że wam pokażę, jak sprawa się ma ze śmierciami, bo ostatnio tu przyszedłem trzysta... Aha, dobrze, zgadza się, miałem trzysta czterdzieści jeden, trzysta sześćdziesiąt, bo umierałem na, na ziemniaku. Już się bałem, że się coś cofnęło, bo wydawało mi się, że czterysta coś było. Siadamy do łódki, bardzo fajną ma łódkę, tutaj nawet widzę, że podpłynął mi pod tę wyspę. Zaczynamy oficjalnie D L C. Bajeczna czarka prosiła mnie, żebym wam coś przekazał, potrzebuję pomocy na odległej wyspie z niezwykłym odkryciem. Tratwa czeka, ruszajmy, tratwa dwudziesty dzień, lecimy na D L C. Już dostałem w sumie pytania na Discordzie, czy będę grał czarką czy Cupheadem Mugmanem i słuchajcie, odpowiedź brzmi, forów nie będziemy dawali. Będziemy grali czarką, e, mamy też słoneczko z Teletubisiów, będziemy grali właśnie czarką, żeby też było coś innego, no i jak podrasowane jest, to wiadomo, że em, skorzystamy z tego. Nie chciałem na podstawce po prostu jej używać, bo byłoby za łatwo. Ona tu wiadomo przybywa jako duch, musimy ją ocalić. Ta sama historia, płyń z Charonem do Tartaru, ta, ta, obola jeszcze brakuje w oczach. W sumie w dwa oczy się obole dawało? W dwa oczy? Dwoje oczu? <laughs> Do, dwo-, do, do dwojga oczu się dawało obole w mitologii, czy do jednego oka? Jak to było? Ja nie pamiętam, jak żeś tutaj o Charonie zaczął mówić, kolego drogi. Pomyśleć, że zaczęło się od pierwszego odcinka. Co? <laughs> Od wieków próbowałem uciec. I Solisław też na nas czeka, już tutaj szczerzy kły. I on nam w sumie powie bardzo zgrabny tekst, że trzeba włożyć w ciało wypieki całą duszę. Było coś takiego, nie? Już nie pamiętam. Fantastyczny przepis, żeby uzyskać pełną kontrolę nad wymiarem astralnym, bez zamiany miejsc i tak dalej. Na składnikach trzymają łapę straszliwi wrogowie. Właśnie straszliwi wrogowie, a to są po prostu mieszkańcy tej wyspy, które musimy naklupać. To jest smutne, że go posłuchaliśmy. Uważajcie na siebie, dzielne filutki. Co z tego, że jestem jeden ja <laughs> w ciało wypieki. <laughs> Powiedział jeszcze kurczak marynowany, że trzeba włożyć w ciało wypieki. Wypieki trzeba włożyć całą duszę i serce. No dobra, z tym ciałem to, to się machnąłem. No jeszcze jedno urwisy. Pamiętajcie, że jeśli chcecie pograć czarką, musicie założyć czar Astrociacho. Właśnie, bo ja dostaję na dzień dobry Astrociacho. Nie miałem żadnych informacji dotyczących tego, czy są jakieś nerfy tego Astrociacha. Widzieliśmy, że pociski się nie różniły niczym, te nowe, więc może czarka też pozostała bez zmian. Musimy w każdym razie zrobić sobie samouczek. Mimo że wszystko umiemy, to chcemy monetę. Może coś się zmieniło w czar... Ej, to było bekowe w sumie, jakby jej odebrali jakieś umiejętności. Czy ona miała taki efekt? Turlania się? Zawsze miała taki, takie gwiazdeczki? Bo jakoś nie pamiętałem tego. Nie wiem, już mogę też nie wiedzieć wszystkiego.
Pyk, pyk. Nie! <laughs> Miała, miała, dobra. Widzicie, tutaj ja jestem człowiek Alzheimer dosłownie. Dobra, bo na tutorialu siedzę dwie godziny. Pyk i pyk. Na spokojnie. Idę ulicami, gapiąc się na live'y chorzy. <laughs> Białe kubki, czarne ciuszki, no i czarne oczy. Chyba coś innego było. Rozbity głupi łeb, choć zadaje spore ciosy. Dzisiaj będziemy zadawali spore ciosy, mam nadzieję. Dasz mi monetki, panie? Dodatek, dodatek, Solisław najlepszym piekarzem. Daj mi monetki, dej, dej. Na zasiłku chcę żyć i dej, dej. I na monety. To czy możemy kupić jakieś pociski na dzień dobry, bo cztery monetki powinienem mieć. Podkręcacz mogę kupić, relikwie wiadomo, że nie. Pierścień serca też byłby ciekawy. Ale może od tego podkręcacza zacznijmy. Na pewno pierścień serca jest znerfiony, to od razu wam mówię, że tutaj potrzebujemy więcej parowań. Podkręcacz możemy sobie wziąć, żeby mieć pociski. Pofleksujemy się, że mamy wszystkie już kupione. Ja zdecydowałem, że na tym live'ie zaczniemy bossów od robaczków. To jest... Yy, o, już tutaj do mnie idzie drabina. Yy, dlatego, że ten boss był jednym z trudniejszych, jakie mi się kojarzą, a poza tym dosyć fajnie było taką kolejność zachować, jak na miniaturce dałem <laughs> właśnie tutaj robaczki, dałem krówkę następną. Mam astrociacho założone. E, super sztuczka. Nie wiem, jak wygląda znerfione życie od czarki, najwyżej zobaczymy, czy w ogóle dostaniemy, czy, czy jak to jest, czy tutaj nic nie zmieniali w niej. Jeśli chodzi o pociski, to był skupiacz dobry, kojarzę. Skupiacz był dobry. No nie chcę też brać tej odłamkówki. Dobra, pójdziemy, najwyżej, <laughs> najwyżej jeszcze raz zrobimy. Robaczki, jesteście gotowi na Geo, żeby zrobić? Ekspercki Geo. To lecimy, Duke'owie destylacji. Zobaczmy, jaki alkohol tam porobili. Wydestylowali. Tu, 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 ru, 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 tu. Kocham tę muzyczkę. Tu, tu, tu. Nie! Ej! Bo ona ma krótszy skok, zapomniało mi się. Jeśli chodzi w ogóle o czarkę, to widzę, że dalej ma cztery życia. Nie odebrali jej tutaj niczego, nerwów nie dostała i miło. Wydaje mi się, że ta faza może być... Co jest? Czekajcie, tu wszystko dobrze, dobrze jest? Te bomby same wybuchały? Chyba tak, chyba tak, ale już oberwałem dwa razy. Się tak zaskoczyłem przez chwilę. <laughs> Już myślałem, że coś nowego, bo ja tutaj próbuję też wypatrzeć, czy może coś zmienili. Czy to będzie po prostu długie. I tyle. Bardzo dużo się pojawia tych pomocników, chyba to zmienili. Ej no, bez kitu, ilość pomocników może być. Może być większa niż zazwyczaj. Może tymi pociskami sobie dopomożemy. Mangi, pijesz alkohol, co to za pytanie? Oczywiście, że tak. <laughs> Żyćko sobie dodamy. Normalnie na razie wygląda. Mnie się wydaje, że pomocników naspamowało w jednym momencie. Bardzo dużo. Pierwsza taka zmiana. Oj, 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 oj. Mogą się przeturlać. Ostatnie życie. Nie, dwa jeszcze. A, bo ja sobie dałem nieśmiertelkę. Stankowałem ten cios. Mangi alkoholik. <laughs> Nie piszcie tak. Nie aż tak, no po ludzku, no. Wiecie, no wszystko jest dla ludzi. No spokojnie. Tematy. Zaczynacie. Dobra, po pająku, ale jakoś dłużyła się ta faza. Siema masochista, dostałem też parę takich komentarzy. Jak na razie to jest nie za trudno, normalnie się wydaje dosyć. O!
Dobra. Może ulcik? Jego się nie kisi. Tururutu. Dobra, tylko ja nic nie biję. To mnie jedynie martwi. Może tak od dołu spróbuję troszkę. Nie! Nie! Robimy to, robimy to i zrobimy za pierwszym razem chyba. Nawet na tylu życiach. <laughs> Ej! Na eskę. Powiedzcie mi, czy te rzeczy się też szybciej kręcą? Bo może to jest zmiana. Ja już, jak miał takie porównanie na świeżo, bo inna była śpiewka, bym wam sam powiedział, to tu się różni. Na S dwa H P. <laughs> Oj tam, oj tam. <laughs> Nie popatrzyłem na H P, masz rację. <laughs> Głupota. No co, mogę mieć marzenia. Wow! Czekajcie, teraz mi... Aha, bo stankowało wcześniej. To chyba nie będzie za pierwszym razem. Ale się po prostu turlam, jak jakimś... Nie wiem. A, no nie, zdechłem. Ej! Jakie żółte! Nie było żółtego do wyboru. Chociaż to zmienili tutaj w przypadku czarki, że kolorystycznie jest dopasowane pod nią. Yy, dobra, jakaś taka uwaga. Czy te pociski nasze były dobre? Nie powiedziałbym. To już chyba nawet te sobie lepiej wziąć. I robimy no hit już teraz, bo to, to jedno życie straciłem, no to więcej nie chcę. O, już szybko padł. Widzicie, jest różnica. Od razu. Tutaj może się przytrzymam i robimy ją. Teraz... Ej! Beczka śmiechu mi wypadła. <laughs> To niezły no hit. Dodamy sobie. Może właśnie ten pocisk będzie mega dobry, skoro... Ucik? Skoro dostał buffy, to może się tutaj na tę fazę niesamowicie dobrze sprawdzać. Bardziej niż można było się tego spodziewać. Tu, tu, ru, ru, tu. I bum. I lecimy jeszcze raz. I... Oj, oj, oj. Muszę się nauczyć gałką dobrze manewrować w kwestii turlania, bo zauważyłem, że to czasami źle wychodzi. Kurde, ta beczka. Powiedzcie mi, czy tutaj szybciej to idzie. Mam wrażenie, że szybciej niż w podstawce, ale nie, nie dam sobie ręki odciąć. I to jest dosyć duży problem, że nie dam sobie jej odciąć. Bo wolałbym wam dawać jakieś informacje dosyć fajne i ciekawe. I sprawdzone przede wszystkim. Wow! Mi się już kręci od tego wszystkiego, wam też? <laughs> Jakoś długo to trwa. Przez te pociski. Wow! Przez te pociski. Koniec, koniec! Kurde, no beczka! Beczunia ze stopami. Jest tutaj czynnik psychiczny wtedy brany. Nie, nie! Jezu, jak szybko!
Nie, nie. I w ogóle jak te beczki szybko przemykają. Nie no, tu jest bardzo szybko mam wrażenie. Nawala to okropnie. Coraz szybciej, czy mi się wydaje? Coś tu jest chyba zmienione. Musi być. Nigdy... Nie pamiętam, żeby to było takie szybkie! No, <laughs> jest, jest, kolejna faza. Kolejna faza. Dobrze. I teraz trąba. Co z trąbą zrobili? Nie! Już oberwałem. To jest dobre na... On sobie jęzorkiem chce gdzieś pomacać. I tu pyk, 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 pyk. I miażdżymy. Mia... Jezus! Po pierwsze więcej H P, a po drugie mam wrażenie, że jednak szybciej przemykają te beczki. Mam wrażenie, że szybciej krąży to. A w pierwszej fazie spawn większy. Tak bym powiedział, ale mogę sobie w changelog też zerknąć, jeśli byście chcieli. Yy, I też chciałem powiedzieć, że przed tym... O! Ulcik! Przed tym live'em dałem ankietę, ile dzisiaj bossów przejdę i o dziwo, mniej osób zaznaczyło, że żadnego nie przejdę, niż że wszystkich, więc <laughs> większą macie wiarę, że przejdę wszystkich bossów, niż że żadnego mi się nie uda, co jest dosyć ciekawe. Statystycznie też by tak chyba nie lepiej wychodziło. O, dobra. Mamy cztery życia teraz w tej fazie. Ja teraz... Nie! Nie! <laughs> Beczka za beczką. Patrzcie, jak wolniutko teraz leci. Ale potem jak się rozpędziło, to tragedia była. Chociaż dzisiaj... Nie! Nie w tę stronę. Kurde, no właśnie o tym mówię. Ja wiem, że to wygląda na łatwe. Sam jakbym oglądał, to bym naprawdę płakał, że ja się tu wywalam, jeśli bym siebie widział, ale naprawdę to, to nie jest aż takie łatwe, jak wygląda. Ulcik? Kurde. Jeszcze przy tym spamie. Nie! No patrzcie no! A, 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 No nie, nie było opcji. Naprawdę, widzowie, nie było opcji. A, a! <laughs> Wyturlane! Tragedia to jest. Tragedia w tym miejscu. To strzelamy na środek. I teraz dobrze zrobić tę trąbę. Niekoniecznie powietrzną.
Kurde. Ja się będę skupiał bardziej na niszczeniu... Niszczeniu tych... tych... Nie, tych robaków! Okropne to... No jeszcze we mnie! Jakie tragiczne! Tragiczne! Tyle żyć miałem. Andrzej życie. Dobra, Mangi, spokój, spokój, spokój. Zrobisz to, byku. Byku! Ciężko trafić w trąbę, żeby jakieś obrażenia sensowne zadawać. Dobra, robi tu. Zaraz sobie nieśmiertelkę dam. Okej. I ulcik. <laughs> Jak było blisko! Jak było blisko! Dobra. I teraz tu. Ale był, byłby dobry ult ten. Ten środkowy taki. Nie! Zawału dostałem. Jak długo trwa ta walka? Jezus Maria! Jest! Knockout! Knockout i teraz na środek. Szybko niszczyć go. Bo to fake knockout. Niszczymy go, niszczymy go. <laughs> Jest! Udało się, moi drodzy! Mamy! Na jednym życiu zrobiliśmy tego Geo robaczki. Tego, tego mrówkojada chciałem powiedzieć, ale powiedziałem robaczki. Był trudny dosyć, przyznaję, w dwadzieścia jeden minut, ale to wciąż nie był taki poziom, wiecie, jak jakiś dżin czy coś, żeby się mega dużo męczyć. Ale faktycznie muszę przyznać, że był, był trudniejszy. Myślę, że na nagraniu czy na live'ie tego tak nie widać, ale druga faza zwłaszcza. Trudno było, no. Mimo to fajnie, że już mamy pierwszego odhaczonego. Ulubiony typ muzyki, rap. Jakby był tutaj mój brat, to by powiedział, że to nie jest muzyka. Ciasto, ciasto destylacyjne dostałem i flaga, jeśli chodzi o flagę, to pojawiła się w oczywiście najmniej spodziewanym miejscu, nie wiem czemu akurat tam. <laughs> siedemnasta minuta i pierwszy boss, dobra. Krówka. <laughs> Boję się krówki. <laughs> Kawę weźmiemy, weźmiemy oczywiście. No i co, nic więcej nie poradzimy. Możliwe, że tutaj nie będziemy grali czarką, ale to się jeszcze... A nie, czekajcie. Nie kawę, co ja gadam, czarką idziemy, to właśnie nie kawę. Ale możliwe, że, że weźmiemy kawę. Też tą czarką się blisko podchodzi bardzo. Ja pamiętam na Zup Up ona była tragedią, ale Estera Winchester lecimy na Geo. Krówka. No krówka jak masa krówkowa. Wczoraj nagrywałem z Turbinem i powiedział, że jadł masę krówkową. Se kupił masę krówkową. Dobra. Na razie normalnie dosyć. Ale to może być początkowe wrażenie. Wiemy, żeby nie ufać raczej. Jak ja się w ogóle stęskniłem za tą czarką. Wypuszcza takie pociski. Dobra, nawala ostro nawet.
Jezu. Tu może być żyćko podkręcone typowo. O Jezus! Typowo podkręcone. Bossów z D L C też nie mam tak opanowanych jak tych podstawowych, żebym, nie wiem, w ciemności mógł zrobić. Tylko właśnie tutaj na przykład D L C mniej grałem. Też mogę dłużej się troszkę męczyć z poszczególnymi wyzwaniami. Nawet podstawowymi. Okej. Lecimy. Jak robi krowa. Mu. Dobrze, następna faza. Pierwsza, nie widziałem różnicy. Druga wciąga szybko dosyć, ale do przeżycia, do przeżycia. O Jezu, Jezu. O! Dobrze, i ulcik, ulcik, ulcik. Ej, worek jest do sparowania, nie było worka chyba. Wydaje mi się, że tylko monety i te... Tutaj, tutaj, tutaj głównie jakieś banknoło. Au! Trzeba tu dobrze to opanować. W ogóle zauważyłem, ale to tylko moje takie spostrzeżenie, że wiele osób nie lubi krowy. Albo najmniej lubi ze wszystkich tych bossów z D L C, z czym ja się kompletnie nie zgadzam. W sensie to jest dla mnie jeden z najlepszych bossów tutaj, z, które ma D L C. Może dlatego, że też te poziomy latane są takie dość unikalne. Ale też ma historyjkę, dużo faz, ciekawy jest mega. Może komuś te spamowanie atakami jedynie się tak nie podobać, ale to, to tyle. Wow. O Jezu. Teraz może ulcik. No nie! Jedno życie zostało. Dobra. I tutaj... Muszę ulcik, muszę ulcik, bo za dużo mi nasrała na ekranie. Worek do sparowania. Nie pamiętam, żebym to widział. Teraz tak, pyk, pyk i to leci tak losowo. Jak szybko! Teraz widzę, jak szybko leci. Wcześniej tego nie spostrzegłem aż tak. Do tego stopnia. O, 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 o! Jezus! Dobra, to jest, to jest trudne, to jest trudne. Żeby tego wyunikać, trzeba mieć szósty zmysł, jak ja przed chwilą. I ulcik. Żeby to przejść. O! Dobra, jest następna faza. Teraz paróweks, Wędlinex. Wędlinex Max. Forte. Forte Espagnole. O, o, o! Jezus, mam wrażenie, że szybko, szybko, szybko. Nie, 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 nie. Jeju, co tu się dzieje? Dobrze, od góry. Jakbym ulta mógł sobie puścić, było super. Tego nie zrobię. Nie, nie! Jezus!
Bo... Aaa! Przepraszam, że, że się wydarłem, ale patrzcie, jak blisko było. Jakie tu były uniki zwariowane. Czuliście to? Bo ja cały czas miałem wrażenie, że muskam po prostu każdą wędlinę i każde mięsko wylizuje z osobna, a mimo to nie ginę. Cuphead straszniejszy od FNAFa. No bo to jest ten moment, kiedy po prostu boisz się, że po tym całym wysiłku wszystko pójdzie na marne, nie? Au, muszę tak oduczyć się tak, takiego stania. Nie ma takiego stania. Trzeba być ponad stanem. Oj! O! A! A! I, i. Dobra, jest następna faza. Bo mamy dwa życia, nie możemy tego schrzanić. O Jezu. Dobra, schrzanie to chyba. Jezu, jak szybko. Dobrze, dobrze, dobrze. Ostatnia faza, ostatnia faza. I co tu się dzieje? I jak to nawala, to tak zawsze. Muszę, muszę, muszę. Nie, nie zadałem nic obrażeń. Bardzo szybko te kiełbachy robią. Co tu się dzieje? Jezus! Czemu to tak szybko? Nawala, nie! Jak szybko! Jak szybko te kiełbachy nawalają! Uff, jest ciekawie, jest mega ciekawie. Dobra. I ulcik będzie na tę fazę jeszcze, super. Dosyć ciekawie, powiedziałbym. A! Dobrze, dobrze, dobrze jest, ale w sumie na, po na początku... Nie! A! Dobra, jest następna faza. Tylko znowu na jednym życiu, czego nie widzę. Ulcik, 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 ulcik. Nie! Nie! Ile tego zrobiliśmy? Do połowy już tej fazy ostatniej doszliśmy. Dobra. Trzeba się bardzo wąsko przeciskać. Widzicie sami. Się raz nie przeciśniemy, będzie koniec. Ucik! Ło! Ale było blisko! Dokończymy to, dokończymy! Proszę, proszę, proszę! Nie! Ty, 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 ty. Twój stary se wstał i potem się śmiał. To jest twój stary na biegunach jak koń. Twój stary to jest kurde jakiś don.
Ja, ja pierniczę, ja pierniczę, ja to ja. Ty, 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 ty. O dobra, w ogóle nawet się nie spostrzegłem, a wszedłem w fazę załamania śpiewowego. <laughs> Faza załamania śpiewowego. Uruchamia się, kiedy robi się tak trudno, że już nie ma co powiedzieć, brak po prostu słów, poza jednym, dlaczego? To będzie San Fran... Dobra, jest, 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 trzecia faza na trzech życiach. Ulcik, ulcik, ulcik. Proszę, żeby walnęło. <laughs> Ej, co jest? A, bo tam nie można stać, nie można awczyć, zablokowali, żeby tego nie robić. Przyszła puszka sama, puszka Pandory. Dowód, że coś tu grzebali jeszcze. O Jezus. No nie! A! Proszę, proszę, to ult, ult, dobi, dobi! Błagam, dobi tę krówsko! Mućkę! A! <laughs> Nie było, nie było, nie było! Ulcik. Ej, nie miałem ulta, patrzcie, ile mi zabrało tej karty, przecież to byłoby wygrane, nie! Jezu, jak niewiele! Jakie po prostu pierdnięcie, dmuchnięcie ustami zostało, żeby to przejść. Mogłem jej nachuchać na łeb i by umarła. Lepiej chyba na odwrót niby, ale dobra. Kurde. Źle to zrobiłem totalnie. Powinna być przeróbka. Aj! Ale widzieliście, ostatnio na jednym życiu prawie całe przeszedłem, więc tutaj nie ma zasady. Raz mamy całe życie, raz nie. Dobra, skupienie. Pyk. I ulcik. To chyba walnęło. O Jezu, jak małe do przyciśnięcia się. Ulcik, tutaj już da radę.
I konserwo ty. Top dziesięć. Jest! Udało się! To ta próba! Ty konserwo, ty pomogło. Dostała po prostu takie utratę moralów jak w Heroesach, ten orzełek w dół się jej zawinął, pokapał i zrobione. dwa czterdzieści siedem, prawie tyle co na jakiegoś batona Knopersa. <laughs> Dobra, mamy. Po w ogóle A dostałem też. Dobry wynik po godzinie. No w sumie z życiami jest prościej. Mamy. Po godzinie? Nie po godzinie. Po godzinie to mamy dwóch bossów. Dobrze jest całkiem.